Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj moim i Państwa gościem przez telefon jest ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Chciałem prosić księdza arcybiskupa o konsultację. Kilka dobrych dni temu zrobiłem taki program, który był reakcją na telefony jednego z widzów. Ten widz zawarł ślub, później oboje wystąpili o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Ślub był katolicki. Sąd stwierdził nieważność i zawarł drugi katolicki ślub. No i po jakimś czasie przyszedł do jego żony pewien ksiądz i ten ksiądz zaczął jej tłumaczyć, że ten jego pierwszy ślub był tak naprawdę ważny, chociaż sąd stwierdził, że stwierdził nieważność i w związku z tym ten drugi ślub z nią jest nieważny, no i ona opuściła męża. No i ja to w ten sposób podsumowałem po, po pewnych konsultacjach, że wyrok sądu kościelnego jest rozstrzygający i że jeżeli gdzieś się pojawi u kogoś taki ksiądz, który będzie mówił, że jego małżeństwo jest nieważne czy ważne, no obojętne, będzie mu mówił, że, no, że jest nieważne powiedzmy, chociaż jest wyrok sądu kościelnego, no to powiedziałem, żeby zawiadomić kurię biskupią, że taki ksiądz jest i takie rzeczy robi. I na to była taka reakcja jednego z księży trydenckich, który bardzo ostro wystąpił przeciwko temu, co mówiłem, mówiąc, że no dzisiaj jest tyle, mm, znaczy te sądy kościelne są takie liberalne, modernistyczne, jak cały Kościół i stwierdzają, znaczy dokonują stwierdzenia nieważności małżeństw ważnych. No i teraz y, sąd nie może unieważnić sakramentu, w związku z tym niezależnie od wyroku sądu tamto małżeństwo jest ważne, czyli następne małżeństwo jest nieważne. No i teraz jakby to ksiądz arcybiskup skomentował.
Ciężko być po ludzku arbitrem ludzkich spraw, bo każdy człowiek przychyla się zawsze na jakiś taki płacz albo jakąś taką prośbę taką, która pochodzi nawet może i, i z prawdziwego serca, z jakiejś rozpaczy z tego wszystkiego, co się dzieje. W ogóle małżeństwo to nie jest sprawą, jak to się mówi, łatwą do załatwienia, a sprawą bardzo ciężką. Jeżeli małżeństwo obojga ludzi, męskiej i żeńskiej płci, nie jest oparte na Bogu, na, na miłości między sobą i nie oparte na miłości Bożej, która powinna w tym trójkącie istnieć, to zawsze takie małżeństwo jest turbulentne i zawsze takie małżeństwo jest poddane wielkim próbom, doświadczeniom i nieraz tylko jakiś cud może być tak, że się nie, nie pozabijają w tym małżeństwie, bo na początku wszystko w różowych okularach, potem jakoś przychodzi chwila, kiedy przychodzą dzieci, każdy zajmuje się swoimi sprawami, ale kiedy przychodzi jeszcze wiek starszy, to tak wydaje się, że już to wszystko wygasa, tylko żyją w jednym, czy mieszkają pod jednym dachem dwie skwaszone osoby, poróżnione między sobą, każdy zajmuje się czymkolwiek innym, aby jakoś przetrwać i doczekać śmierci. Może taki smutny troszkę taki wygląd małżeństwa namalowałem, ale jeżeli małżeństwo jest naprawdę między dwojga ludźmi, jest pobudowane na miłości jeden do drugiego, kiedy mają jakieś wzorce wokół siebie małżeństw w swoich rodzicach, w swoich dziadkach i, i pradziadkach, wtedy mają jakąś taką e, siłę przetrwania nawet w tych trudnych warunkach, w których znajduje się małżeństwa, poddane nieraz bardzo bolesnym próbom. I kiedy ludzie, szczególnie w katolickim małżeństwie, kiedy w tym trójkącie istnieje jeszcze Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, który jednoczy to wszystko, kiedy małżeństwo w trudnych sytuacjach odnosi się do Boga i prosi Jego, ażeby wspomagał ich wysiłki na rzecz służenia jeden drugiemu, czerpiąc z miłości Bożej, takie małżeństwo może skrzypieć, może kichać, może być przeziębione, może być nawet w jakimś boleściach takich trudnych, ale jednak będzie trwało ze względu na to, że jest jakby zakotwiczone na, na niebie.
Natomiast e, szczególnie w czasach dwudziestego wieku i już dwudziesty pierwszy wiek to w ogóle wiek szaleństwa szatana, te małżeństwa nieraz zawierają się tak pospiesznie. Spodobał się na chwilę ktokolwiek jeden drugiemu i wydaje się, że wszystko jest załatwione. Pobieramy się, będzie wszystko dobrze, robią tam wesela byli jakie tam, no i albo jeszcze do tego, dopóki dojdzie ten ślub, to jeszcze współżyją między sobą tam, albo na Probenzeit wypróbowali już nie jednego i nie jedną. I te małżeństwa zawierają się raczej w takich e, jakichś sytuacjach, które nieraz nóż na gardle, trzeba coś zrobić, albo dziecko w drodze, albo coś jeszcze takie rzeczy. No i nieraz e, oni nie mają już e, dzisiejsze, szczególnie małżeństwa, takiego wymiaru, mm, powiedzmy, prawdziwie sakramentalnego, nawet jeżeli zawarte w kościołach, bo nieraz babcia mówi, nie dam pieniędzy, tam nie, nie napiszę spadku na ciebie, tam, czy mama tam zmusza córeczki, dawaj, idźcie do, do ślubu, tam przygotujcie się, do wesela dobrego nie zrobi. Nieraz to takie jakby takie sprawy zewnętrzne, przymusowe, nieraz robią takie małżeństwo, no jest skipane jak jakiś kotlecik, który powiedzmy tam źle zrobiony i przy smażeniu się jeszcze rozwali, rozsypie się. Ale jeżeli pobudowane na miłości, to nie trzeba ani wesela, ani jakiegoś innego, ale jeżeli jest małżeństwo sakramentalne, bo kapłan nie jest jakimś tam wielkim czynnikiem, tylko jest świadkiem urzędowym Kościoła katolickiego, w którym zawiera się ten ślub, wołając Boga, aby wspomagał w tym małżeństwie <coughs> i grał, Pan Bóg tam odgrywał najważniejszą rolę. Wtedy małżeństwo może być udane, nawet kiedy będą zachmurzenia, burze, kataklizmy, jakieś huragany w tym małżeństwie. Wszystko jedno będą wiedzieć, że jest Pan Bóg, który ich może wspierać i wspiera. Kiedy wołają do Niego, kiedy modlą się, kiedy proszę Jego, kiedy lamentują do Niego, wtedy Pan Bóg jest po stronie tych, którzy w taki sposób z Nim postępują. Kiedyś, kiedy było, byli więcej społeczeństwa takie katolickie, takie więcej wierzące, Bynajmniej wokół atmosfera była raczej wierzących ludzi, a nie byli jakich takich przybyszów, nie wiadomo kogo. To nawet jeżeli cokolwiek tam powiedzmy byli jakieś takie trudne sytuacje w małżeństwach, jeżeli nie, nie do końca zrozumieli, co, o co chodzi, to w małżeństwach brali taką separację na jakiś czas, separacja od wspólnego przeżywania, a żeby troszkę odeszli, odsapnęli jeden od drugiego, popatrzyli ze strony na swoje małżeństwo, e, posłuchali jakichś rozumnych rad, e, czy kaplana, czy jakichś tam e, dobrych rodziców, czy może jakichś dobrych krewnych, czy z jednej, czy z drugiej strony, które by chętnie im i z uczciwością pomogli, nie tylko tam rozrywali te rany, pomogli im się zjednoczyć. Takie byli separacje bez możliwości zawarcia jakiegoś innego małżeństwa. No i kiedy tam po jakichś takich czasach schodzili się razem, to już byli jakieś wnioski, że może tego czy tego nie będziemy robić, a to i to będziemy kontynuować jako wypróbowane już tym naszym życiem e, wcześniejszym. E, w Kościele katolickim było tak, że i przed soborem, i, i po soborze też pozostało to same, że jest takie czynniki, takie przyczyny, które robią małżeństwo w ogóle nieważne. Jeżeli powiedzmy ktokolwiek ukrywa przed drugim małżonkiem, z którym zbiera się zawarć ślub kościelny, sakramentalny, i ukrywa jakąś poważną sprawę, że, która stwarza małżeństwo ważne, bo małżeństwo jest to mężczyzny i kobiety, które prowadzi do zrodzenia dzieci i wzajemną miłość między małżonkami. Wzajemna miłość i zrodzenie dzieci. Nieraz jeżeli powiedzmy mężczyzna wstępując do ślubu postanowił sobie, że on dzieci nie chce, już przedwcześnie taki warunek postawił sam dla siebie, tylko potem żona już w małżeństwie uznaje, że ten mąż postanowił nie ma dzieci i nie chce ich i nie będzie chciał. Takie małżeństwo może być nieważne, zawarte i dlatego jest kościelny sąd, który bada sprawę. Oczywiście tam jest ludzie, którzy w kościelnych sądach, przy każdej diecezji, przy każdym biskupie powinien być taki sąd kościelny, po sprawach małżeńskich, albo nieraz nie, kilka diecezji, kiedy im brakuje, powiedzmy, personaliów takich biegłych w sprawach małżeńskich, jakichś tam w prawie kościelnym, znaczy co się tyczy małżeństwa, no to mogą stworzyć jakiś sąd kościelny między, międzydiecezjalny, umawiając się, kto tam z nich będzie grał, jakiś biskup czy arcybiskup główną rolę, ktoś inny roli zastępczej i tak dalej. I wtedy, jeżeli sąd kościelny, on bada najpierw przy takich trudnych sytuacjach i co mężczyzna powie, i co kobieta powie, i tych, które świadkowie mogą być za, za, zaproszeni do tego, żeby dać świadectwo o tamtym czy o tamtym. I potem sąd kościelny przy diecezjach wydaje taki wyrok, ale to nie jest wyrok już wiążący. Ten kościelny sąd posyła jeszcze do Watykanu te wszystkie dokumentacje i tam Watykan, jest tam jakieś, nie wiem, czy to kongregacja, czy nie, takie jakieś tam struktury kościelne przy Watykanie, które badają te sprawy i orzekają wtedy definitywnie o tym, czy to było małżeństwo w ogóle, jeżeli był taki warunek, że ja nie chcę dzieci, jak, jak przykład ten dałem, czy było to prawdziwe, jeżeli tak, to małżeństwa po prostu nie było, bo ono było zakłamane od samego początku. Czy powiedzmy, może być inny przykład, kiedy mężczyzna czy kobieta jest definitywnie niezdolny do życia płciowego. Albo już wiadomo, że oni, czy jeden, czy drugi, niezdolny do prokreacji dziecka. Jeżeli to uświadomią sobie wcześniej, przed ślubem, przed zawarciem sakramentalnego małżeństwa i zgadzają się na taką wersję, że jednak jak, jak się już pokochaję, to będą żyć tak, może Pan Bóg coś tam zmieni, to jest jedna rzecz. Ale kiedy ukrywa się specjalnie, żeby wziąć tę dziewczynę, bo się podoba, albo tego chłopaka, który się podoba, ale jednak jakoś tam potem się okaże, to takie, takie małżeństwo też nie jest ważne, bo jest problema, która nie daje możliwości zawarcia prawdziwego małżeństwa. Jest sprzeczna z samą definicją małżeństwa. Miłość wzajemna i prokreacja dzieci.
I wychowanie dzieci. To jest, to jest podstawą tego wszystkiego małżeństwa. Jeżeli sąd kościelny orzeka przy diecezji i sąd w Watykanie potwierdza to wszystko, przesyła się dokumentację dla sądu kościelnego w diecezji i ten sąd kościelny ogłasza stronom, które podali na takie prośby unieważnienia małżeństwa od samego początku, wydaje im definitywny rozkaz, że jednak tego małżeństwa nie było i z takich, z takich przyczyn. Oczywiście takiemu sądu kościelnemu, jeżeli nie ma jakichś sprzecznych takich albo ważkich nadużyć samego sądu kościelnego przy episkopacie czy Watykanie, to trzeba jemu zaufać i trzeba to przyjąć jako rozstrzygnięcie sprawy na poziomie ludzkim, kościelnymi osobami, które do tego jest powołani. Można w dzisiejszym świecie, szczególnie kiedy po Soborze Watykańskim drugim, szczególnie kiedy zaczęło się takie troszeczkę rozluźniające na, na wszelkie sposoby te śluby kościelne, sakramentalne małżeństwa jest takie odpuszczane na lewo i na prawo z błahych powodów, to słusznie ten tam, jak pan mówi, jakiś tam e, przedstawiciel tych tradycjonalistów mówi, że to dzisiaj takie sądy byli jakie. No ale żeby rzucić takie hasło, że sądy byli jakie, to trzeba mieć udowodnienia, jaki konkretny sąd nie jest ważny i jakiemu konkretnemu sądu można nie wierzyć. Jeżeli takich udowodnień nie ma, to tylko po prostu gadania, jak to się mówi, poruszania powietrzem. Po prostu nic, nic nie warte gadanie. Czy to tradycjonalista, czy nie tradycjonalista. Tak jak ten ksiądz, który powiedział temu małżeństwu, które było przez Kościół, ich poprzednie małżeństwo nieważne i pozwolone było wstąpić do nowego małżeństwa i kobieta skorzystała, że ten ksiądz przyszedł i powiedział, że małżeństwo tamte wasze było ważne, to nieważne. Kobieta, pokochawszy troszeczkę tego męża, może nie wiadomo męża, jak już był mąż według prawdziwych znowu sakramentalnego małżeństwa, to odbiegła sobie, wykorzystała tej mm, insynuacji, prowokacji tego księdza, który przyszedł i tak łatwo wyrzucił słowo na wiatr, że to jednak tamte małżeństwo było ważne, a sądy kościelne takie głupie, nic nie mogą robić. Oczywiście tamten ksiądz wziął, wziął na swoje Plec, plecy wziął grzech, bo jego popełnił ze względu na to, że posiał w nich wątpliwość tego, co sąd kościelny zrobił. Bo jakby kobieta była mądra i naprawdę kochała tego swojego męża, to nie postąpiłaby tak pochopnie i tak sobie od razu na, poszła na luz. Zawsze człowiek chce iść na luz i każdy z nas jest taki, w sobie nosi taką, taką e, protestancką, taką w znaczeniu nie protestanckiego kościoła, a w znaczeniu protestu, że chce się jeszcze czegoś innego, doświadczeń i tak dalej, to nieraz ludzie robią. Ale jak sąd kościelny orzekł, to nikt nie może bez ważkiej i udowadniającej, powiedzmy, sprzeciwu temu, co sąd kościelny postanowił w jakiejś innej instancji, żeby udowodnić tak tylko słowami, że to dzisiaj sądy kościelne robią tak pochopne sądy. To jest prawda, że oni robią pochopne sądy, nawet kiedyś Jan Paweł drugi wzywał do, szczególnie i konkretnie do episkopatu Niemiec, szczególnie tam była taka pochopność, prędko, prędko wszystko zrobić niemieckojęzycznych. Niemcy, Szwajcaria, Austria, Holendrzy jeszcze, to tam było bardzo tak, łatwizna taka była. Paweł drugi wzywał do nich, żeby to jednak sprawę badali poważnie, a nie tak sobie e, w pomysłach Soboru Watykańskiego drugiego tak rozluźniająco. Ale jak już dało się luz, to potem po tym luzie poszło się bardzo szeroko. I pan Stanisław tutaj chyba w pytaniu nie postawił tego, ale mówił wcześniej, że jakby w tych tradycjon-, trady-, tradycjonalistycznych grupach, to tam jakby badają bardzo mocno tam e, przez ich jak, jakby sąd e, prawdziwość tamtego małżeństwa. A sprawa orzekania, było to prawdziwe, czy nie było to prawdziwe. Tak samo musi iść przez Watykan, a nie prosto tam przez swoje orzeczenia. Także nikt nie może w jakimś swoim zakresie, czy tam jezuity w swoim zakresie coś zrobić, czy dominikanie, czy tradycjonaliści tam, czy takie, czy inni. A tradycjonalistów też jest dużo. Jest sedeswakantyści, które według swoich będą rozstrzygnięć robić, jest piusowcy według swoich, jest Bractwo Kaplańskie, które według swoich, jest Ruch Oporu, który według swoich będzie, będą robić pomysłów, czy jakieś tam. To też może się różnić wszystko. I dlatego tak pochopnie nie warto takich rzeczy robić.
Uważam, że to jest bardzo poważna sprawa i zawsze trzecia osoba, która pcha się do małżeństwa, która może przeżywać kryzysy i tak łatwo puszcza słowa na wiatr, trzeba ich dobrze rozważać, żeby nie, nie puścić takie słowa, które przeprowadzają potem do tragedii ludzkiej. W danej sytuacji wynikła tragedia tego mężczyzny, którego żona porzuciła. W Starym Testamencie pamiętamy, kiedy e, pobierali się mężczyzna z kobietą, tak było i o świętym Józefie, e, który był zaślubiony ze świętą Marią, Matką Bożą, e, zanim kiedy przyszli żyć wspólnie, a u Żydów było tak, po zawarciu małżeństwa, albo namiarach zawarcia tego małżeństwa, ale jeszcze nie konsumowanego, jeszcze nie, powiedzmy, nie używającego intymnych stosunków, było tak, że wracali i mężczyzna, i kobieta do swego domu, a żeby już konkretno pod, pod już zawarty kontrakt ten małżeński, który potem miał stać się praktycznym małżeństwem, od trzech miesięcy od zawarcia aż do roku, taki był termin od trzech miesięcy do roku, jeszcze przygotowali się w swoich domach, nauczali ich tam rodzice, kaplani nauczali, szczególnie to było u Żydów, nauczali mężczyzny, jak powinien się prowadzić, jak prowadzić dom, jak wychowywać dzieci. Tak samo ze strony kobiecej nauczało się kobiety, jak powinna być podana mężowi swemu, jak powinna dzieci rodzić, jak to powinna ich wychowywać i tak dalej, i tak dalej. To nie było takie prosto spontaniczne, tutaj nagle przychodzi chłopak dziewczyny do domu i mówi, że ja tutaj moja żona, będziemy żyć jak chcemy. Dzisiaj tak, takie sprawy są. A wtedy tak nie było, dlatego dzisiejszy stan rzeczy jest bardzo, bardzo taki zepsuty na tyle, że tam już takich prawdziwych małżeństw bardzo trudno nawet znaleźć. Chociaż kiedy Kościół mówi tak, jeżeli małżeństwo nawet zawarte gdzieś tam między ludźmi, którzy nie znali jakichś sposobów, powiedzmy, religijnych, ale zawierali jego w znaczeniu takim, że będą się kochać i będą rodzić dzieci, to takie naturalne małżeństwo też może być uznane, tylko potwierdzone przez Kościół już przez, przez sam sakrament, jeżeli wstępuje do Kościoła i nawracaje się do Kościoła. Jako ważne.
Bo naturalne małżeństwo Pan Bóg włożył w człowiekowi takie pragnienia połączenia się kobiety z mężczyzną, mężczyzny z kobietą, żeby stworzyć związek rodziny, który daje e, możliwość rodzenia dzieci, wychowania ich i, jak to się mówi, pomnażania ludzkości na tym świecie, który Pan Bóg stworzył dla dobra ludzi. Ale dzisiejszy świat jest inny. Dlatego powiedzmy, kiedy tak pochopnie mówi się, że to znaczy nie trzeba tego czy tego, a my tutaj zrobimy najlepiej, to troszkę tak pachnie pychą taką, bo nikt z nas nie zrobi lepiej, bo każde małżeństwo to cud, ciemna, ciemne dżungle. Tam, jak to się mówi tak po rosyjsku przysłowie, nawet diabeł rogi złamie swoje w tym małżeństwie, bo tam jest taki mm, posplątane wszystkie różne sprawy, że tam mm, nieraz mówią Polacy tam, czy po, po rosyjsku to się bez butelki tego nie da się rozwiązać. Jak się nie, nie napijesz, nie rozwiążesz. To taki, taki ludzki, taki ludzki powiedzmy slogan, ale on ma w sobie taki, że to jest bardzo trudna sprawa, nie, nie do rozwiązania. A tak pochopnie powiedzieć, a tam za, za pięć minut my tutaj zrobimy, my tutaj wszystko możemy, to nie wygląda na poważnie. Raczej jeżeli sąd kościelny to rozstrzygnął, Watykan to rozstrzygnął, to wtedy sprawa idzie do Watykanu, Watykan albo staje się winnym tego, jeżeli źle to zrobił, albo ma zasługi w Bogu, jeżeli to dobrze zrobił. I tutaj sprawa powinna być zamknięta. Jeżeli inni pochopnie wypowiadają się na ten temat, także to szczególnie w stosunku do sądu kościelnego, że to my tutaj mm, niedobrze myślimy, niedobrze mówimy, niedobrze robimy, to oni nie są e, specjalistami takimi, żeby to wszystko już załatwiać na skalę taką e, nieomylną i godną. Tak by powiedziałem na tyle, co pan zapytał.
Dobrze, dziękuję bardzo księże arcybiskupie. Dziękuję państwu.
Bogu nie... Róbmy wnioski.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Bogu nie będę dzięki.